Cześć, tu Ariel z farmy Alpaka u Bedenaka. Jak widzicie, mamy tutaj różne zwierzątka: owce, kozy, alpaki, daniele, kangury, króliki i świnki morskie. W dbaniu o odpowiednią kondycję, zdrowie naszych zwierząt pomagają nam suplementy z firmy DOLFOS. I za chwilę zaprezentujemy, które z nich stosujemy. Dolmilk Capri to pełnoporcjowy preparat mlekozastępczy dla koźląt, bogaty w białko, aminokwasy, przede wszystkim zapobiega biegunkom u młodych koźląt, wspomaga budowę układu kostnego, nabieranie masy młodych koźląt, sprawia, że kozy są zdrowe, rosną duże i silne. Dolmilk Capri to mieszanka paszowa uzupełniająca mineralna, która ma na celu uzupełnienie najpotrzebniejszych minerałów u naszych kóz. Jest odpowiednia dla wszystkich rodzajów kóz, zarówno dla wszystkich grup wiekowych. Pozwala kozom na odpowiednie funkcjonowanie, wspomaga układ trawienny, a sam proces lizania sprawia, że kozy są mniej zestresowane, a przez to szczęśliwsze. Pierwszymi zwierzętami, które pojawiły się na naszej farmie, były właśnie alpaki, stąd nazwa alpaka u Bedenaka. Jeśli chodzi o żywienie alpak, podstawą jest pasza objętościowa, trawa, zielonka, ale również siano, które jak widać na załączonym obrazku alpaki chętnie zajadają. Dodatkowo stosujemy również paszę treściwą i dodatek witaminowy firmy DOLFOS, jest to Dolmix Alpaka. Ten dodatek witaminowy ma na celu poprawę odporności, lepsze trawienie, również poprawę funkcji rozrodczych, ale dba też o to, by runo było w dobrej kondycji, by było gęste i ładnie rosło. Dolmix K R Drink to rozpuszczalny preparat witaminowo-mineralny wzbogacony o wyciągi ziołowe, które pomaga utrzymać nasze króliki w odpowiedniej kondycji fizycznej. Działa przeciwwirusowo, przeciwgrzybicznie, wspomaga układ trawienny, sprawia, że króliki rosną ładne, duże, a okrywa włosowa jest bardzo błyszcząca.